Witam Cię serdecznie w ostatnim już odcinku naszej serii podcastów Boskich Babek. Z tej strony Gabi i to naprawdę ogromny zaszczyt móc przyjść do Ciebie dzisiaj z tą historią, którą wierzę, że Bóg wykorzystuje jako swego rodzaju zaproszenie, jako pewien taki punkt, który bynajmniej nie jest zakończeniem, a raczej początkiem Twojej drogi w Jego miłości, w Jego łasce, razem z Nim. Dzisiejszy odcinek jest specjalny, bo tak jak powiedziałam, jest swego rodzaju zaproszeniem. Do tej pory miałaś okazję dowiedzieć się, jak Bóg postrzega Ciebie, jak widzi Twoją kobiecość, Twoje piękno, jaka jesteś w Jego oczach, jaka jest Twoja tożsamość jako córki Bożej i jak ta tożsamość może pracować w różnych sferach Twojego życia. Natomiast treści dzisiejszej historii tak naprawdę wprowadzą Cię do tego, do czego Pan Bóg codziennie Cię zaprasza, po tym jak odkryjesz właśnie to, jaką On Cię widzi. Bez tej tożsamości, bez tej świadomości, jak piękna jesteś w oczach Boga, tak naprawdę to zaproszenie, przyjęcie Go na niewiele się zda, więc jeśli nadal czujesz, że, że masz w sobie takie przestrzenie, które wymagają powierzenia ich Panu Bogu na poziomie właśnie Twojego poczucia piękna, poczucia Twojej kobiecości, tożsamości, to bardzo gorąco Cię zachęcam, żeby cały czas stawać przed Panem na modlitwie w tych sferach, by móc właśnie owocnie i naprawdę w pełni przyjąć dzisiejsze wezwanie, które wierzę, że Bóg do Ciebie kieruje, tak jak skierował je kiedyś do mnie. Bohaterka tego odcinka to Pryscylla, o której możesz przeczytać co nieco w Dziejach Apostolskich. Muszę Cię niestety rozczarować, bo tak jak poprzednie bohaterki charakteryzowały się tym, że można było coś więcej powiedzieć o nich, o jej rodzi- ich rodzinie, ich historii. No niestety, jeśli chodzi o Pryskę, to, to jej rys jest nam nie do końca znany. Wiemy tyle, że święty Paweł spotyka ją wraz z jej mężem, kiedy przybywa do Koryntu. Święty Paweł jest nam wszystkim znany, tak? Jedyny słuszny ewangelizator, można byłoby tak trochę pół żartem powiedzieć. Święty Paweł przybywa do Koryntu i zatrzymuje się właśnie u Pryski i jej męża w domu. Pomaga im w pracy i podczas gdy u nich przebywa, tak, swoją misję kontynuuje, głosi Pana Jezusa. W pewnym momencie święty Paweł decyduje się wyruszyć w dalszą drogę. Wyrusza do Syrii. I co bardzo mnie zszokowało, razem ze świętym Pawłem wyrusza Pryska i jej mąż. Powiem szczerze, że było to dla mnie o tyle zaskakujące, że jako osoba, która nie przepada za zmianami, w życiu nie poszłabym na coś takiego, tak przynajmniej mi się wydaje, żeby zostawić wszystko, co moje, jakiś tam biznes. Oni w ogóle zajmowali się, to małżeństwo, wyrabianiem namiotów, czy tam coś w tym stylu, nie?
E, zostawić jakiś tam biznes, to co znam, to co jest dla mnie już takie normalne, powszednie i wyruszyć w ogóle na nieznane wody z facetem, choć ogromnie Bożym, no ale jednak nie do końca jeszcze mi znanym, prawda? Natomiast Pryska i jej mąż decydują się na to, by na tę misję ewangelizacyjną wyruszyć. I to już jest coś, co chcę, żebyś sobie zapamiętała, że jest gotowa poświęcić to, co jest jej znane, jest gotowa zmienić przestrzeń, wyjść trochę ze swojej strefy komfortu, zmienić jakąś rzeczywistość zastaną dotychczasową, tak po to, by odpowiedzieć na wezwanie Pana Boga. Ona jest gotowa i uważna na to, do czego Bóg ją wzywa. W pewnym momencie te drogi Pryski i jej męża oraz świętego Pawła, one się rozchodzą, co nie? Pryska zostawiła ogromny ślad w pamięci świętego Pawła i nie zatrzymała się na tej jednej misji, do której właśnie zaprosił ją Paweł. W kolejnych tekstach w Biblii, w listach świętego Pawła możemy czytać takie krótkie podrozdzialiki, w których święty Paweł pozdrawia bliskich mu ludzi, których spotkał na swojej drodze. I między innymi w liście do Rzymian w szesnastym rozdziale, czyli już właściwie na sam koniec, e, mamy taki nagłówek o pozdrowieniach osobistych. Święty Paweł pisze: pozdrówcie Pryskę i Akwilę, moich współpracowników w Chrystusie Jezusie, którzy dla mnie narażali siebie. Więc zatrzymajmy się tutaj na chwilkę, bo chcę jeszcze jedną rzecz zaraz dodać. Natomiast warto już tutaj zwrócić uwagę na to, że święty Paweł wspomina to małżeństwo z tą kobietą na czele, bo pamięta, jak bardzo przysłużyli się Królestwu Bożemu. Jak bardzo przyczynili się do tego, by Królestwo Boże się rozszerzało. Dalej święty Paweł mówi: pozdrówcie także Kościół gromadzący się w ich domu. Czyli można z tego wnioskować, że Pryska i Akwila stworzyli jakiś ośrodek chrześcijański? Może coś na wzór dzisiejszej wspólnoty? Tak to trochę brzmi, nie? Że tam, gdzie zostali, tam wytworzył się krąg ludzi, grupa ludzi, którzy dzięki Prysce i jej mężowi zaczęli poznawać Chrystusa. I to, moje drogie dziewczyny, jest właśnie misja, do jakiej zaprasza Cię dzisiaj szczególnie Pan Bóg. On zaprasza Cię do tego, żebyś tam, gdzie jesteś, budowała Kościół. Myślę, że tyle razy już wspomniałam też o mężu Pryski, że trudno tutaj zauważyć też tę siłę kobiecości, kiedy mówi się cały czas o małżeństwie, o pewnym duecie, nie? Ale chcę Ci zwrócić uwagę na pewną kosmetyczną rzecz, która w Piśmie Świętym nie jest bez znaczenia. Ponieważ, tak jak wiesz, społeczeństwo Izraela to społeczeństwo, w, który, w którym mężczyzna jest no, dużo wyżej niż kobieta. To on tak naprawdę ma wszelkie prawa, może być przywódcą, może pełnić jakieś konkretne funkcje. Kobieta takich praw nie posiada. I jeśli pamiętasz poprzednie odcinki, kiedy mówiłyśmy też o rodowodzie Jezusa, to fakt, że w rodowodzie Jezusa, Jezusa pojawiły się kobiece imiona, był w ogóle szokiem nad szokami, tak?
Ponieważ no to było po prostu wręcz skandalem, że kobiety były wymieniane w tym samym miejscu co ojcowie, tak, mężczyźni. I zobacz tutaj, kiedy święty Paweł mówi o tym małżeństwie, nie mówi pozdrówcie Akwilę i Pryskę, tylko mówi pozdrówcie Pryskę i Akwilę. Święty Paweł stosuje właśnie tę kolejność. Zaczyna od kobiety i nie twierdzę, że jej mąż był, był jakiś gorszy, nie? Wydaje mi się, że to był niesamowity facet, skoro pozwalał swojej kobiecie tak fantastycznie posługiwać, skoro zgadzał się również na te nietypowe wezwania ze strony Pana Boga. To musiał być przekozacki mąż i życzę każdej z nas takiego. Natomiast zobaczcie, jak święty Paweł wynosi w tym momencie Pryskę. Mówi o niej jako o tej, która jest pierwsza, która jest w ogóle jakby fundamentem tego wszystkiego, co się dzieje. I w ich domu, który tworzy przede wszystkim kobieta, no chyba dziewczyny zgodzimy się, może to nie jest jakieś bardzo nowoczesne to, co mówię, ale fakt jest taki, że duszą każdej przestrzeni takiej domowej jest kobieta, nie facet. Dla faceta nie ma znaczenia, jaki dywan położysz, jakie świeczki rozpalisz, tak? A jednak to wpływa na atmosferę i na odbiór tego domu. I mówię tutaj o takich prozaicznych rzeczach, ale to się dzieje też na takim poziomie duchowym, na takim ponadmaterialnym, tak? Że to kobieta jest tym, właściwie tą, która potrafi tchnąć duszę w jakieś miejsce. I zobaczcie, że Pryska właśnie jest kimś takim. To wokół jej domu, domu, w którym ona tchnęła swoją duszę, ten dom tak biorę trochę w cudzysłów, nie? Bo nie chodzi mi tylko o fizycznie przestrzeń mieszkalną, tak? Tam, gdzie Pryska jest, tam gromadzą się ludzie, którzy chcą poznawać Jezusa. Jak ona musi być przesiąknięta Duchem Świętym. Jaka to musi być magnetyczna kobieta, że tyle ludzi gromadzi się wokół niej, wokół jej męża, by poznawać Boga. Do tego stopnia, że święty Paweł słyszy o tym, będąc w różnych miejscach, bo również będzie pisał o tym w liście do Hebrajczyków, nie? Więc jakby święty Paweł na drodze swojej misji słyszy o tym, jak Kościół rozwija się dzięki Prysce i jej mężowi. Wierzę, że Bóg chce ci dzisiaj powiedzieć, że, że ty możesz być przywódczynią, że ty możesz być tą, wokół której będą gromadzili się ludzie idący do Boga. Ty możesz tchnąć w różne miejsca, do których przychodzisz, Bożego Ducha. To jest twoje zadanie jako kobiety, wprowadzać Boga tam, gdzie Go nie ma, gdzie mm, otoczenie nim nie pachnie, tak? To ty masz to sprawić. I twoim zadaniem też jest nie bać się decydować, nie bać się być odważną, tak jak Pryska była odważna, wyruszając za Pawłem do Syrii. Twoim zadaniem jest odważnie odpowiadać na wezwanie Boże, odważnie podejmować zadania, jakie daje ci Pan Bóg, niezależnie od tego, jak bardzo niekobiece by ci się nawet czasem wydawały, bo dalej ktoś może ci powiedzieć, że prowadzenie, nie wiem, małej grupy, czy prowadzenie diakonii, czy w ogóle całej wspólnoty może kiedyś, jeśli Bóg cię zaprowadzi w takie miejsce, może usłyszysz, że to nie jest dla ciebie, bo jesteś babą. A w tym momencie, w tej historii i w wielu innych, Bóg mówi o tym, że ty jesteś wybrana do tego, żeby robić wielkie rzeczy i że twoja kobiecość to jest twój atut. To jest twój atut również w tych przestrzeniach, które może pierwotnie byśmy uznali za takie typowo męskie, nie? Także z całego serca życzę Ci, żebyś odpowiedziała na wezwanie Pana Boga dzisiaj i zachęcam Cię, żebyś zastanowiła się, jaką wolę dzisiaj ma dla Ciebie Pan Bóg. Dokąd chce Cię posłać? Gdzie chce, żebyś służyła? Gdzie chce, żebyś wprowadziła Jego ducha? Do jakiej przestrzeni? Gdzie chce zbudować swój kościół, który zgromadzi się wokół Ciebie? Życzę Ci odwagi i życzę Ci, żebyś wzięła treści tych naszych podcastów głęboko do serca i szła z nimi właśnie na tę misję, tam gdzie Pan Bóg Cię pośle. Dzięki wielkie za bycie z nami w czasie całej tej serii. No i zapraszam do śledzenia naszych mediów społecznościowych, wszystkiego, co pod hasłem Dzieci Króla znajdziecie w internecie, Instagram, Facebook, YouTube. Także jeszcze raz wielkie dzięki za uwagę, za całą tę serię i do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem. Cześć!